Witajcie, dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, nagrany na prędce, ze względu na to, że po prostu nastała taka sytuacja, która powoduje, że mogę go nagrać tuż przy moim biurowcu, no, ponieważ ulicą tramwajową od niedawna jeżdżą znowu tramwaje. Doszło tutaj do sytuacji, która...
Uwaga, kierowca Forda Focusa ML 098.
O właśnie.
Proszony do pojazdu, blokuje ruch tramwajowy.
Widzicie, źle zaparkowane samochody stanowią dość poważny problem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie komunikacji miejskiej w Łodzi, ale nie tylko. W różnych miastach zdarzają się takie sytuacje, że kierowcy po prostu zostawiają swoje samochody, myśląc o tym, że jeżeli nie zaparkują na torowisku, no to nie będzie to stanowiło problemu. Natomiast sami zobaczcie, jak wygląda ta sytuacja, wyciągnijcie wnioski na przyszłość. Zobaczcie sobie sami, jak został zaparkowany ten samochód.
Uwaga, kierowca Forda ML.
No niestety, jak widzicie, tramwaj tędy nie przejedzie bez uszkodzenia tego pojazdu, także teraz szukamy kierowcy, wzywamy służby miejskie do tego, żeby przyjechały i nam pomogły. A my czekamy na wznowienie ruchu, jednocześnie pasażerowie, którzy jechali tym tramwajem, zmuszeni są do tego, żeby albo czekać, albo zmuszeni są do tego, żeby przejść pieszo do innych środków transportu. Natomiast pozostali pasażerowie już od teraz jeżdżą zmienionymi trasami. Inne pojazdy jeżdżą zmienionymi trasami, ponieważ tramwaj nie jest w stanie tutaj wjechać. No niestety, w takiej sytuacji nie ma szans, żeby tramwaj tędy przejechał bez uszkodzenia takiego samochodu, także gorąca prośba do kierowców o rozsądek i o to, żebyście patrzyli. Tu jest torowisko, tramwaj potrzebuje troszeczkę więcej miejsca, żeby obok was przejechać. Pomagajmy sobie, myślmy przede wszystkim o tym, co robimy.
Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!